Kiedyś to było, to podróż w czasie do wydarzeń, które miały miejsce w mijającym tygodniu kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt lat temu. Prezentowane materiały archiwalne TVP komentują Agata Bachanek i Roman Czejarek.
Dobry wieczór Państwu. Ja się tak zastanawiam, Roman, jakbym chciała zmienić samochód.
Dobry wieczór.
I tak sobie myślę, jakbym zmieniła na Fiata 126p, powiedziałbyś mi coś więcej na ten temat?
Powiedziałbym ci, że trzeba wozić ze sobą kijek, taką szczotkę, klej do podsufitki. Ja mam z kolei model, ale tak się patrzę, czym się ten model różni od tych Fiatów, które mamy tutaj w studiu, bo jednak one nie są identyczne. I to jest chyba model z ostatnich serii produkcji. Ale fajnie zrobiony.
Ale ładny kolor.
Że kolor!
Tak, bardzo ładny kolor.
Wiesz, jak mówił pan mechanik mój ukochany, który mi zawsze sprzedawał samochody?
Mhm.
Jak żona mówiła, że o, ładny kolor. On się tak patrzył bramie na bok, mówi, panie Romanie, nie kolor jeździ. Wiem, gdzie sprawdzimy, co się zgadza, czy co się nie zgadza z tymi tutaj w studiu prawdziwymi.
Czyli gdzieś można coś doczytać?
No rzeczywiście, klikasz Wikipedia i wszystko masz. Jedziemy?
Jedziemy.
26 września 2001 uruchomiono polską Wikipedię, wolną encyklopedię internetową.
Co częściej, Wikipedia czy encyklopedia?
Nie no, wiadomo, w ogóle internet.
Dziś to tam szukamy informacji, bo szybciej i łatwiej. Powstanie Wikipedii ułatwiło mocno życie uczniom i studentom. Ci do internetowej bazy o świecie mimo wszystko podchodzą z rezerwą.
Na Wikipedii szukam takich bardziej ogólnych rzeczy, jeśli już. Jeśli trzeba coś bardziej konkretnego zrobić, to czasami też inne strony są tematyczne albo na przykład jakieś książki ewentualnie.
Ja Wikipedii nie wierzę. To jest coś informacyjnego, tak jakby taka ulotka znaleziona dla mnie na ulicy.
Może ją tworzyć każdy użytkownik, stąd na początku istnienia nie wszystkie informacje w niej zamieszczane były prawdziwe, jak słynny już Henryk Batuta, fikcyjna postać, która miała stronę na Wikipedii. Dziś korzystają z niej najważniejsze osoby w państwie. Jest na 9. miejscu najczęściej odwiedzanych portali przez Polaków. Prawie 7 tysięcy osób na bieżąco uzupełnia jej zawartość.
Coraz lepiej jesteśmy odbierani przez świat nauki. To można zauważyć chociażby przez to, że uniwersytety chcą na przykład publikować prace licencjackie wewnątrz Wikipedii.
Jednak przy ich pisaniu studenci wolą chwycić po opasły tom.
Korzystam, bo obecnie studiuję na dwóch kierunkach i do pracy licencjackiej są potrzebne encyklopedie i tak naprawdę <laughs> nie wyobrażam sobie, żeby nie używać tego w pracy licencjackiej.
Tak popularnych kiedyś wielotomowych baz wiedzy w księgarni już nie doświadczymy, co nie znaczy, że Wikipedia wygrała wyścig ze swoją papierową konkurentką.
Encyklopedie schodzą, no nie jest to już sprzedaż taka, jak nie było Wikipedii, ale ciągle jest zainteresowanie.
I będzie nadal, twierdzą tradycjonaliści, bo Wikipedia może ma przewagę, jeśli chodzi o szybkość dotarcia, ale w Polsce za jej starszą siostrą stoi 60 lat doświadczenia w informowaniu nas o świecie.
Jest to źródło potwierdzonej, rzetelnej informacji. Natomiast w Wikipedii zawsze narażamy się na to, że nie wiemy, czy te informacje są prawdziwe.
Prawdziwa jest na pewno rewolucja, jaka dokonała się za sprawą Wikipedii. Dziś dostępna jest w prawie 300 wersjach językowych.
Plasuje się na 6. miejscu na świecie wśród najczęściej odwiedzanych stron internetowych. Waldemar Stankiewicz, TVP Info.
Wikipedia na pewno niejednokrotnie pomogła wielu uczniom czy też studentom, ale również trzeba uważać, bo nie zawsze wszystko jest dokładnie sprawdzone.
Oj, bardzo trzeba uważać. Co byście Państwo bez tej Wikipedii zrobili, tak szczerze mówiąc? A po drugie, jak szybko ten materiał, to nagranie z naszego archiwum, w sumie nie tak stare, bo sprzed paru lat, stał się kompletnie nieaktualny, bo tam jeszcze jest mowa, że no może już wiele osób nie kupuje tych tradycyjnych, ale one się ciągle sprzedają, przecież to się już w ogóle nie sprzedaje. Nikt się nie bawi w drukowanie tych wielkich encyklopedii. Mamy te elektroniczne. Polska Wikipedia jest jedną z najsilniejszych na świecie. Natomiast nie wiem, czy Państwo wiecie, każdy z nas tak naprawdę może tak i może redagować hasło.
Może wprowadzić zmianę.
Są oczywiście redaktorzy, którzy to sprawdzają, ale ty możesz napisać o sobie, ja mogę napisać o sobie, gdybym chciał. Ja mogę o tobie, ty możesz o mnie.
Tak.
O, musimy zrobić hasło, kiedyś to było.
<laughs> No tak.
No właśnie, że jeszcze nikt na to nie wpadł.
Nikt na to nie wpadł.
To szybko to zrobimy, ale z jednej strony fajnie, a z drugiej strony źle, bo przecież każdy może się chwalić, a nie pisać tych rzeczy, które tam, no...
Dokładnie, dlatego trzeba uważać, bo naprawdę nie zawsze wszystkie informacje są sprawdzone po prostu.
Ale jest jeszcze gorsza rzecz, sztuczna inteligencja, bo ona potrafi przynajmniej na dzisiejszym poziomie kłamać tak, że wychodzą bzdury, ale ona tak dość wiarygodnie kłamie.
O tak, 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 tak. Tak.
To ciekawe, co by...
Ciekawe, właśnie o tym samym pomyślałam.
No co? No.
Wiem, co chciałeś powiedzieć, co by Wikipedia powiedziała o wyborach z 2001 roku.
Że łatwo nie było.
Wiadomo, że zwycięzcą wyborów jest koalicja SLD i Unii Pracy, która w roku będzie miała w nowym Sejmie 222 mandaty.
23 września 2001 odbyły się wybory parlamentarne, w których zwyciężyła koalicja SLD-UP.
Na drugim miejscu jest Platforma Obywatelska, która wprowadzi do Sejmu 64 posłów, Samoobrona 53, PSL 43, a Prawo i Sprawiedliwość 41. Szóstym i ostatnim ugrupowaniem, które wejdzie do Sejmu, jest Liga Polskich Rodzin, która będzie miała 37 mandatów. Raczej na pewno do Sejmu nie wejdą AWSP i Unia Wolności z poparciem odpowiednio ponad 5 i ponad 3%. Wiadomo też, że Lewicy najprawdopodobniej zabraknie kilkunastu mandatów do tego, by mieć większość w Sejmie i by móc samodzielnie tworzyć rząd. Na jakie rozwiązanie w takiej sytuacji zdecydują się liderzy SLD i Unii Pracy, nie wiadomo. Możliwe są dwa wyjścia: rząd mniejszościowy lub koalicja, najbardziej prawdopodobna z PSL-em. Leszek Miller na razie unika wszelkich spekulacji, czeka na oficjalne wyniki i cały czas liczy, że Lewica zdobędzie jednak większość. Jak sam mówi, nie widzi ugrupowania, które miałoby zbliżony do Lewicy program, co mogłoby być podstawą zawarcia koalicji. Także prezydent Aleksander Kwaśniewski uważa, że każda koalicja, także ta ewentualna z PSL-em, wymagałaby zapłacenia bardzo wysokiej ceny. Ludowcy tymczasem niczego nie przesądzają i deklarują, że są gotowi do rozmów. Taką samą gotowość zgłasza Samoobrona, choć jak mówi jej szef Andrzej Lepper, jest ona skłonna przy spełnieniu podstawowych warunków poprzeć rząd mniejszościowy Lewicy.
Rozmów koalicyjnych na pewno nie przewidują pozostałe ugrupowania parlamentarne: Prawo i Sprawiedliwość, Platforma Obywatelska i Liga Polskich Rodzin. Liderzy Ligi nie wykluczają, że możliwy byłby tak zwany wariant litewski, czyli stworzenie układu rządowego bez SLD. Jednak to rozwiązanie jest mało prawdopodobne w zgodnej opinii pozostałych komitetów.
Ha!
Tak, ja przyznam szczerze, że rok 2001 miałam wtedy 9 lat, więc wiadomo, dokładnie, dokładnie, dokładnie tak było.
Niespecjalnie to cię interesowało. Wiem, o co chodzi, a ja wtedy biegałem po Sejmie i pamiętam, że w sumie to nie było takiego wielkiego zdziwienia, bo ludzie byli tak chyba rozczarowani rządami AWS-u, Akcji Wyborczej Solidarność, i tak byli tym zniechęceni do tego wszystkiego, że to głosowanie na Lewicę i Unię Pracy, a później jeszcze na tą koalicję z PSL-em, bo trzeba było jakąś koalicję jednak, jak się okazało, zrobić, tu w momencie, jak nagrywano ten materiał, jeszcze liczono te głosy, wydawało się, że to będzie dobre rozwiązanie.
Że chcieli zmiany. Mhm.
I po czym minęło znowu kilka lat i znowu ludzie mieli tak dość, że wygrało Prawo i Sprawiedliwość i dziwna koalicja z Samoobroną i Ligą Polskich Rodzin, a potem było znowu tak dość, znowu zmiana, a potem jeszcze jedna zmiana. Zastanawia mnie to, że my w Polsce tak od ściany do ściany, od ściany do ściany. A jakby się nie dało tak
Ze skrajności w skrajność.
w miarę normalnie po środku.
Tak, tak, tak.
Tak.
Mhm.
To teraz od wyborów przeskakujemy
Do filmu. Nikifor?
do filmu. Krynica i Nikifor Krynicki.
Tak, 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 tak.
I aktorka, która całe życie czekała na solową rolę.
Krystyna Feldman, dokładnie, dokładnie. Wspaniała aktorka w tym filmie, dokładnie. Krystyna Feldman i Nikifor.
24 września 2004. Premiera filmu Mój Nikifor w reżyserii Krzysztofa Krauzego.
Przyjaciela Mariana Włosińskiego ciągle maluje. Opieka nad krynickim geniuszem staje się dla Włosińskiego sensem życia. Film, jak mówią jego twórcy, nie jest biografią Nikifora.
W tym filmie jest jakby bardziej osobisty ton niż na początku nam się wydawało. Film ma dwóch bohaterów.
W postać Nikifora, dziś zaliczanego do pierwszej piątki najgenialniejszych naiwnych świata, wcieliła się Krystyna Feldman, lwowianka, aktorka z 67-letnim stażem, mająca na swoim koncie parę ról męskich. Nikifora widziała kiedyś na własne oczy w Krynicy. Wtedy wydał się jej, jak powiedziała, dziwolągiem. Dziś go podziwia.
Mój Nikifor, bo to jest też i mój Nikifor. Mogę to określić jako chyba jakąś najpiękniejszą przygodę mojego życia.
Film ma być gotowy na festiwal w Gdyni. Premierę zapowiedziano na 24 września. Obok Krystyny Feldman wystąpią także Roman Goncarczyk, Lucyna Malec, Jerzy Gudejko, Magdalena Cwenówna i inni.
Malarz, żeby malować, musi być zdrowy.
O, kolego!
Całe życie czekała Krystyna Feldman na tę pierwszoplanową rolę, za którą otrzymała szereg nagród zarówno w Polsce, jak i za granicą, nagród indywidualnych.
Bo była świetna. Naprawdę, naprawdę była świetna. Jak Państwo będziecie w Krynicy, zresztą jeździsz czasami do Krynicy, czy jeszcze ci się nie zdarzyło?
Byłam. Dawno, ale to muszę się jeszcze raz wybrać.
To zwykle każdy mówi dobrze, uzdrowisko, pijalnia, Kiepura, tak, Krynica w górach, nie ta nad morzem, nie Krynica morska.
Krynicy Zdrój oczywiście. Mhm. Tak jest, tak jest.
A polecam Państwu, jest tam genialne muzeum właśnie poświęcone Nikiforowi ze świetną ekipą muzealników w środku, z panem kustoszem, który wspaniale oprowadza. I ono jest naprawdę tak precyzyjnie zrobione, tak opowiada o różnych detalach, smaczkach, o tych wszystkich rzeczach. My tak niewiele wiemy o tym niezwykłym człowieku, o jego rodzinie, o jego matce. Ojca nie znamy zupełnie przecież.
Mhm.
Nie wiadomo, choć są różne podejrzenia, że to pewna znana postać. I ten Nikifor, który będąc tak prostym człowiekiem, niewykształconym, rysujący na resztkach papieru, kredkami takimi szkolnymi,
Mający problemy z mową i ze słuchem.
poważne i to bardzo poważne problemy.
Mhm.
Krynica, Zdrój, muzeum poświęcone Nikiforowi, proszę pamiętać. Zostajemy przy filmowych tematach, bo był film dziejący się u nas w Krynicy, to teraz wędrujemy za ocean do środowiska, gdzie nagle człowiek ckni za Polską i jak dostaje w paczce ten, jak to mówił Andrzej Cierniewski, pamiętasz, biały obrus, to płacze.
Mhm. Mało tego, jeszcze powiem taką ciekawą rzecz. Kiedy wyjeżdżałam na studia, 4 lata spędziłam w Stanach Zjednoczonych, ale zanim wyjechałam, ja nigdy wcześniej nie byłam w tych Stanach.
Mhm.
I pamiętam, jak mój trener mi powiedział, no właśnie, poczekaj, i mówię, mój trener mi powiedział, że o, na pewno zostaniesz na pewno.
A było tak, jak miało być, czy inaczej? No.
I zaczął mi opowiadać, jak kiedyś było postrzeganie Stanów Zjednoczonych. Powiedział, że my tu myśleliśmy kiedyś, że te dolary to tam leżą na ulicy.
No tak, Ameryka, panie.
Tak, a to wcale tak nie wygląda.
Nie żartuj, nie leżały?
Nie.
26 września 1997. Premiera filmu Szczęśliwego Nowego Jorku w reżyserii Janusza Zaorskiego.
Polacy i sztuki Cud na Greenpoincie.
Jest to film, który poprzez pretekst emigracyjny mówi o istotnych losach nas, również żyjących tutaj, nad Wisłą. To nie jest li tylko opowieść o emigrantach.
Zdjęcia do filmu kręcono w Nowym Jorku, Warszawie, Gdańsku i okolicach Zakopanego. Ich autorem jest Paweł Edelman. W filmie grają m.in. Katarzyna Figura, Bogusław Linda, Cezary Pazura, Janusz Gajos, Zbigniew Zamachowski i Rafał Olbrychski.
Tak, film pokazuje grupę Polaków, którzy chcą bardzo szybko dorobić się fortuny, a tu się okazuje zderzenie, dokładnie, bo dolary leżą na ulicy, a tu się okazuje zderzenie z rzeczywistością.
Bo dolary leżą na ulicy.
Trzeba normalnie zasuwać, pracować i wcale nie jest tak lekko.
Było coś, co cię tak tam zaskoczyło szczególnie, jak pojechałaś? Czy tak to pierwsze zderzenie Prawdy z opowieściami.
Tak, na przykład to, że chociażby to pierwsze, co mi przychodzi na myśl, stacje benzynowe, które naprawdę u nas są na bardzo wysokim poziomie, które są czyściutkie, na których już często możesz dobrze zjeść nawet.
No.
No tam naprawdę jest to dalekie od ideału.
Znaczy, ja pożyczyłem samochód i pamiętam pierwsze tankowanie na stacji i podjechałem do tego dystrybutora, włożyłem go w samochód i to nie chciało działać.
To jest taka pierwsza rzecz, która mi przychodzi. Mhm. Tak.
I ja myślałem, że może coś źle robię, że źle obsługuję, więc odkładam na nowo. Jeszcze raz. Okej, spróbuję ten obok drugi. Nic. I dopiero wtedy do mnie dotarło, doczytałem, ale to było zamazane, zniszczone, bo ta stacja wyglądała naprawdę źle, że ze względu na kradzieże najpierw masz zapłacić w okienku i dopiero pani z okienka, która tam była, ciemnoskóra zresztą, ona odpalała ten dystrybutor i on za tą kwotę, jaką ja jej zapłaciłem, pozwalał na zatankowanie paliwa.
Dokładnie. A dopiero później zatankować.
I inaczej się nie da, bo ludzie kradli i odjeżdżali. I ja poszedłem i zakratowane okienko z małym otworkiem i tam gotóweczka, cash, only cash, nie karta i tankowanie tego pożyczonego samochodu.
Elektronika, która wcale nie jest aż tak rozwinięta dużo szybciej niż u nas.
Kontakty z płaską wtyczką na 120 kilka voltów, więc ta sieć w ogóle, przewody wiszące, jak Ameryka długa i szeroka, jak się wyjedzie poza duże miasta, na słupach, takie dla mnie, dla elektryka z tego pierwszego wykształcenia, szokujące zupełnie, że u nas to tak w Europie nowocześnie jakoś tak.
Dokładnie, dokładnie. Tak. Tak. Stan stanowi nierówny, wiadomo, natomiast są też miejsca, w których naprawdę jest daleko od ideału, jeśli chodzi chociażby o czystość.
Tak, i słynne fast foody, które w Polsce były przedmiotem marzeń wielu osób, które jechały na wycieczkę do Warszawy, żeby wejść do pierwszego w Polsce. Nie powiem co, ale mówiliśmy o tym także kiedyś to było.
Tak.
Żółty znaczek z literką M. W Stanach Zjednoczonych w Stanach wyglądały naprawdę, delikatnie mówiąc, tak sobie.
Złote łuki tak zwane. Dokładnie.
Ale wracając do tego filmu, to jest film, który zmienił karierę pewnego bardzo znanego artysty w Polsce. Marek Kościkiewicz napisał muzykę do Szczęśliwego Nowego Jorku.
Mhm.
I tę muzykę podarował w pewnym sensie kilku różnym wykonawcom, bo tam kilku różnych wykonawców nagrywało ścieżkę dźwiękową. I zobacz, że o mało kim pamiętamy. Pamiętamy tylko tą piosenkę tytułową, którą śpiewa Artur Gadowski.
Mhm.
I to był moment, kiedy Artur Gadowski się próbował wycofać ze sceny rynku rozrywkowego w Polsce, kiedy stwierdził, że nie, to już nie dla niego. I po tym sukcesie tej piosenki doszedł do wniosku, że on na tę scenę wraca. I śpiewa do dziś, chociażby w czasie tegorocznego lata Zedem Ira z Arturem była i się pojawiała.
Mhm.
Także Marku, dzięki chociaż za to, że komponując tak fajną muzykę i robiąc tak fajne utwory, nakręciłeś Artura do tego, żeby dalej występował świetnie. Trochę współczuję innym wykonawcom, jest tam grupa Golden Life, która świetnie też gra w tym utworze, w tym filmie.
Mhm.
Ich utwory jakoś tak, no wiem, no, ale to był przebój. To już teraz tak, wsiadamy.
Teraz już się przesiadamy, tak jest, przesiadamy się do malucha i będę decydować, czy zmieniam furę.
Brum, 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 brum. Pani jeździła?
Ale ładny kolor jest, prawda?
No naprawdę jest piękny.
I chociaż ten mój mechanik mówił, że nie kolor jeździ, to wiesz o tym, że czerwony jest zawsze szybszy.
Tak. O.
No właśnie. A mamy tu czerwonego malucha też. Proszę spojrzeć. Za chwilę o nim także.
22 września 2000 roku zakończono produkcję Fiata 126P.
Pierwszego malucha jeszcze z włoskich części zmontowano w Bielsku 6 czerwca 1973 roku. Kosztował około 30 miesięcznych pensji, czyli 69 tysięcy. Tyle w Polmozbycie, czyli na talony, bo na wolnym rynku płacono 110 tysięcy. Już po roku przyszedł czas na pierwsze zmiany. Nowy wystrój wnętrza, lepsze hamulce i silnik o pojemności 650 cm3.
Poprzednim samochodem jeździłam 23 lata. Na tyle dobrze mi się sprawdził, no i tyle lat jeździł, że kupiłam ponownie następnego. Po prostu jest dla kobiety bardzo dobry.
Maluch stał się gwiazdą. Czerwonego Fiata 126 inżyniera Karwowskiego, czyli 40-latka, znał wtedy każdy.
Jeździło mi się bardzo dobrze. Ja myślę, że bardzo wielu ludzi będzie miało ogromny sentyment do tego samochodu. W końcu to był najbardziej dostępny powszechnie. Myślę, że wielu, wielu ludziom będzie brakowało takiego samochodu.
Na przykład młodym entuzjastom sportu motorowego.
Jest to najtańszy sprzęt dostępny na rynku i wszyscy młodzi zawodnicy, którzy próbują swych sił w rajdach, mogą od niego zaczynać, uczyć się na nim.
W 1979 roku Fiat kończy produkcję modelu 126 we Włoszech, a produkcja w Polsce wzrasta do 200 tysięcy rocznie. 17 kwietnia 1980 roku zakład opuszcza milionowy maluch. W 1985 roku poznajemy model FL. Silnik uruchamia się w końcu kluczykiem, a nie dźwignią albo kawałkiem kija od szczotki, gdy zerwała się linka.
Ocieplało go się po to, żeby wyciszyć hałasy, które silnik wydawał. Robiło się skrzyneczki pod siedzenia.
Fabryka obchodzi kolejne święta, nie przypadkiem chyba w lipcu. W 1985 roku 13 dwumilionowy maluch. Lipiec 93, kolejny milion.
Ale się koledzy często śmieli, no mówię, dobrze, wsiądziesz to wsiądziesz, ale jak ty z tego samochodu wysiadasz, bo to przecież taki maluch, ja mówię, to cóż, ja wstaję i się otrząsam, on spada ze mnie <laughs> i garażuję go.
Aż nad maluchem zaczęły się zbierać czarne chmury. Na początku lat 90. oparł się co prawda konkurencji Cinquecento, ale w 95 roku w związku z wprowadzeniem obowiązkowych katalizatorów Fiat chciał zaprzestać produkcji. Malucha wziął w obronę popularny tygodnik motoryzacyjny. Czytelnicy słali do Ministerstwa Transportu listy z prośbami o interwencję.
Nie Ministerstwo Transportu, ale producent zareagował w końcu na to i dokonał takich zmian technicznych w Fiacie 126. Głównie chodziło o zastosowanie układu katalitycznego, że maluch nadal mógł być produkowany.
Malucha udało się uratować. Ku radości 40 tysięcy ludzi, którzy co roku wyjeżdżali z salonów nowym samochodem. Ale w tym roku coś się skończyło. Sprzedano tylko 14 tysięcy maluchów.
Zawsze kiedy zapowiadaliśmy koniec produkcji, ludzie protestowali, żałowali, ale przychodzi taki moment, że trzeba podjąć tę trudną decyzję. To nie jest już auto tak nowoczesne. Na pocieszenie Fiat zamierza wyprodukować jeszcze krótką serię około 1000 sztuk w kolorach żółtym i czerwonym. Ludzie proponowali, by nazwać tę serię Bye Bye, Desperado, Finito lub Ciao. Wybrano Happy End.
To porozmawiamy teraz o tych dwóch szybkich strzałach, i czerwonej, i niebieskiej.
Ta szybsza. Czerwony zawsze jest szybszy.
No właśnie, ale zaraz to wyjaśnimy, bo się też z Romanem podzieliliśmy. Pan od czerwonego malucha, pan od niebieskiego malucha, więc ja najpierw przedstawię w cudzysłowie mojego pana od czerwonego malucha, pan Andrzej Łażewski. Dzień dobry.
I pan Paweł Balkiewicz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stowarzyszenie Wesołe Maluchy, tak?
Zgadza się.
Dokładnie.
A tych maluchów w tym stowarzyszeniu to ile, tak? Wszystkich razem?
Ponad 2000 jest oznakowanych.
Wow, no to naprawdę od groma.
Wow! To nie, że 2, 3, 4, 2000.
2000.
Oprócz tego 60 tysięcy na grupie.
Wow.
Wesołe Maluchy w grupa Facebook.
Co jest oryginalne jeszcze w tym samochodzie, a co już zostało zmienione? Bo lusterka są nowe, tak? Czy stare?
Stare, to jest oryginał.
I były z dwóch stron lusterka, bo mi się wydaje, że w tych pierwszych maluchach to było tylko to wewnętrzne tutaj.
Pierwszych była wersja niestety tylko i wyłącznie od strony kierowcy, od pasażera nie było.
No.
W tym już jest jak gdyby już pod modyfikacjach są z dwóch stron.
Jak się miało malucha, to pamiętam, że stawiało się go pod blokiem i zabierało się ze sobą tak. Odkręcało się antenkę, żeby nie ukradli.
Oczywiście.
Akumulator niektórzy zabierali, czyli otwierali tam, nie maskę, gdzie on jest? Z tyłu czy z przodu akumulator? Z przodu.
Masę. Z przodu.
Czyli maskę. Zabieram akumulator. Jak akumulator, to koło zapasowe raczej też, bo zniknie na pewno. O, i były takie wycieraczki,
Wycieraczki.
Wycieraczki.
tak. I było takie coś, co chyba jest też tutaj, takie zabezpieczenie nakładane na reflektor, żeby ludzie nie odkręcili tam śrubek, żeby nie wyciągnęli całego bloku reflektorka.
Tak, żeby nie wyciągnęło. Tak.
A jeszcze zakładały się te takie blokady na kierownicę, czy nie?
Tak zwane laski, jak to mówili.
Tak.
O, to w
To było
Zakładało się czasami?
dawnych czasach
Tak.
wtedy, to było zabezpieczenie w tych czasach zamiast alarmu, bo jeszcze alarmy były, ale to było, jak to powiedzieć,
Aha.
Alarmy to tylko bogaci mieli to.
raczkowało to, tylko wyło cały czas, bo to tylko było podłączenie otwarcia drzwi. Jak się tylko drzwi otworzyło i zamknęło, to on przestał wyć.
Malucha jak się odpalało, moment, muszę sobie przypomnieć, bo ja prawo jazdy robiłem na maluchu, siadałem, to tu było między siedzeniami takie coś do pociągania.
było.
Gaźnik, nie, i rozrusznik.
Nie, to rozrusznik.
Mhm.
Nie, to sanie, sanie.
Sanie, sanie, sanie.
Sanie, sanie, no czyli sanie do
Sanie. Do gaźnika.
Do gaźnika.
gaźnika. I trzeba było jakoś uważać, żeby nie za mocno pociągnąć, bo można było zalać.
Bo nie, można było spalić linkę, która dotykała przewodów.
To już tak dokładnie to nie pamiętam. Czyli najpierw jeden, potem...
Dlatego ona urywała się, dlatego, bo była nadpalana.
No. No to się miało taki ten kijek drewniany.
A to się, no, do podtrzymania tapicerki.
Pod sufitki.
<laughs> Podsufitki.
Odkleja się?
Oczywiście, no jak standardowo.
Odkleja.
Prawie jak w każdym, <laughs> nawet i
<laughs> Jak w każdym.
Ta osłonka to żeby co, nie obić drzwi?
Nie, to
Nie. Spójrz od tamtej strony na tą osłonkę.
Odblaskowa jest. Jak
To jest odblask.
O, okej.
Podczas otwarcia drzwi jest bezpieczeństwo.
Tak.
bezpiecznie.
Otwiera się drzwi.
Ktoś jedzie za tobą, widzi, że delikatnie.
Okej, ale tak, no nawet nie domknęłam tak delikatnie.
Wiesz, jakbyś tak w warszawskiej taksówce
Nie, za lekko. Ach, już nie.
Tak jest!
zamknęła, to
<laughs>
Że za mocno, ale nie domknęłam.
Delikatnie.
Nie, tak.
Jak z małżonką.
To trzeba tak
Delikatnie.
Mocniej, mocniej.
ręką.
Nie, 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 nie.
O!
O!
To jest to.
To już tak na koniec mam jeszcze jedno pytanie, a dowcipy o maluchach to opowiadacie tak służbowo, czy raczej wręcz odwrotnie, posiadacz malucha od tych dowcipów jak najdalej ucieka? To, bo rekordowa ilość dowcipów krążyła o małych Fiatach swego czasu. Śmiano się ze wszystkiego, prawda? Z każdej rzeczy. Że jak deszcz pada, można go ze sobą zabrać na przykład do szatni, żeby nie mógł gdzieś tam.
Jak parasol.
Że ma zapasowy silnik z tyłu, prawda?
Tak.
Że jakby otwiera się i jest, więc nie ma... To miliony różnych takich historii krążyły.
To znaczy cały czas te historyjki są, opowiada się jak najbardziej, bo to też ta historia, to dalej jest śmianie się, jak to powiedzieć, z tego małego malucha, gdzie on napędzał naszą gospodarkę w dawnych czasach.
Oho.
I po prostu teraz, jak to powiedzieć, wady tego malucha są, jak to powiedzieć,
Zaletami.
Wady się dokładnie zmieniły w zalety.
zaletami. O właśnie o to chodzi.
Tak.
Jak to było na słynnym filmie, żeby te plusy nie przesłoniły wam minusów i odwrotnie, no to tu jest sytuacja, odwracamy.
Minusów, tak. A też dwa minusy dają plus, prawda, i tak dalej, i tak dalej.
Tak? Dobra, pięknie dziękujemy w takim razie panowie.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
No i teraz jest pytanie, to jest pytanie od naszej produkcji, czy to się da uruchomić na koniec jakoś tam, żeby tam brum, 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 brum. Da się.
Jak najbardziej, tak.
Oczywiście.
Okej, to za chwilę spróbujemy, a państwa zapraszamy na kiedy, jakby co?
To uruchomimy. W przyszłą sobotę 18:30 niezmiennie w TVP Info.
Wiesz, bo nie wiadomo, jak się ta jazda skończy tymi maluchami, więc lepiej zaprośmy wcześniej, żeby nie było problemu.
Ale postaramy się być.
Do zobaczenia. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Każdy kraj miał swoje mody, nasza przyszłość była w Fiacie. W Polsce każdy miał malucha i na niego mocno chuchał. Mały tani na urlopy zjeździł z nami pół Europy. Mały Fiat przetrwa jeszcze 1000 lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat. Mały Fiat przetrwa jeszcze 1000 lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat. Fiat narodził się za Gierka, symbol klasy robotniczej. Chociaż kaszlał, ciężko stękał, był jak skała i nie pękał. Był nam bliski jak przyjaciel, każdy Polak w małym Fiacie. Śmiał się z tego cały świat, lecz on był nam tak jak brat. Mały Fiat przetrwa jeszcze 1000 lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat. Mały Fiat przetrwa jeszcze 1000 lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat.